Jak co roku witamy bardzo serdecznie z Dobczyckiego Sztabu Szlachetnej Paczki. Z nami najważniejszy człowiek chyba dzisiejszego dnia w tym sztabie. Człowiek, który tutaj cały weekend spędzi, z którym co roku mamy przyjemność rozmawiać. Witamy serdecznie w szalonym dwa tysiące dwudziestym roku.
Witam serdecznie, Dariusz Krawczyk, lider Lionu.
Jak w tym roku przebiega organizacja, dostarczanie, a przede wszystkim darczyńcy i obdarowani Szlachetnej Paczki? Wiem, że problemów jest dużo więcej niż w normalnym roku.
Tak, dokładnie. Problemów jest dużo więcej, ale staramy się, nie staramy się, zachowujemy wszelkiego rodzaju reżim sanitarny. Mamy maseczki, mamy rękawice, dezynfekcja rąk, częste mycie. Jak najbardziej stosujemy się do tego, bo bezpieczeństwo nasze, naszych rodzin, darczyńców jest najważniejsze. Jest to ciężki rok, ale dajemy radę, jest okej.
Ciężki rok pod względem organizacji. Czy kłopoty były z darczyńcami w tym roku, czy zgłosili się równie chętnie jak co roku?
Nie, nie, darczyńcy zgłosili się równie chętnie, nawet bym powiedział, że dużo szybciej niż w tamtym roku, z czego się niezmiernie cieszymy, bo tak naprawdę no bez nich ta paczka by nie miała takiego znaczenia, to oni są dla nas najważniejsi i tak naprawdę to oni pomagają i zapewniają naszym rodzinom potrzebującym no, godne, fajne święta i dają taką nadzieję, że są ludzie, którzy tak naprawdę o nich pamiętają i dla których są ważni.
Widziałem, że magazyn pełen, samochody zarówno darczyńców, jak i strażackie przed budynkiem, praca w re. Proszę powiedzieć, ilu rodzinom w tym roku udało się pomóc i jak w ogóle przebiegała cała akcja?
W tym roku udało się nam dotrzeć do czterdziestu ośmiu rodzin, z czego pomagamy trzydziestu, trzydzieści, trzydziestu pięciu. Wszystka ta, wszystkie te rodziny znalazły pomoc od strony darczyńcy. Tak jak już tutaj napomniałeś, pomaga, wspiera nas jak co roku straż. W tym roku jest z nami jednostka O S P Wiśniowa, O S P Poznachowice Dolne, O S P Kornatka i młodzieżowa drużyna pożarnicza O S P Wiśnio-, O S P Nowa Wieś. Mamy zaprzyjaźnionego przedsiębiorcę, który udostępnił nam dwa samochody z dwoma kierowcami, także obstawa jest, ma kto pracować, strażacy do pomocy, przerzucanie paczek, noszenie, jest okej, dajemy radę.
Widziałem w tym roku, nie wiem, czy to moje wrażenie, czy nie, ale chyba więcej wolontariuszy się nawet zgłosiło. Dużo młodych osób kręci się tutaj po sztabie.
Tak, wolontariuszy nie jest więcej niż w tamtym roku, bo w tamtym roku było nas osiemnastu, w tym roku jest czternastu. Działamy prężnie, mamy nowe twarze, przede wszystkim są to młodzi ludzie, jak zauważyłeś, więc dla mnie, starszego już, <laughs> no powiem, że cieszy mnie, cieszy mnie to, że młodzi ludzie chcą pomagać, znajdują czas, nawet w tych trudnych warunkach, ale też dziękuję swoim starszym wolontariuszom, bo dzielimy pracę wolontariacką ze swoim życiem prywatnym, ze swoją pracą, więc jestem im naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny.
Ja również w imieniu obdarowanych przede wszystkim dziękuję całemu sztabowi dobczyckiemu, z którym no chyba tradycyjnie już co roku się widzimy. Życzę przede wszystkim lepszego przyszłego roku, normalnego przyszłego roku, zdrowych świąt i czego życzyć Wam jako ludziom, którzy w wolontariacie robicie bardzo, bardzo wiele.
Czego nam życzyć? No tak naprawdę, żeby nie było już takich rodzin, żeby nie trzeba było nikomu pomagać, żeby wszyscy sobie radzili. Wiemy, że jest to trudne, że te rodziny czasami, czasami wielodzietne, czasami samotni, samotni ludzie zawsze się znajdą. Zawsze się znajdzie osoba, której trzeba pomóc, której warto pomóc. A czego nam życzyć? Żeby ten przyszły rok nie był taki zwariowany, żebyśmy nie występowali w maseczkach, nie zajmowali jakichś tam reżimów sanitarnych, nie stosowali, żeby ten kontakt był dużo lepszy i zdrowia. I tego my też życzymy. Życzymy serdecznie naszym rodzinom, których, których wspieramy. Życzymy wszystkim darczyńcom, wszystkim naszym sponsorom, gminom, wszystkim sklepom, którzy w jakikolwiek sposób wspierali naszą pracę, pracę na magazynie, żeby, żeby my jako wolontariusze nie, umie, nie umarlibyśmy tutaj z głodu. Dziękujemy firmom cateringowym, które zapewniają nam jedzenie. Jesteście naprawdę wielcy i z mojej strony mogę powiedzieć tyle, że wszyscy z Was jesteśmy dumni i wszystkim Wam życzymy dużo zdrowia i wesołych świąt.
Rozmawiamy z jedną z wolontariuszek Szlachetnej Paczki z Dobczyc. Witam serdecznie. Jak w tym roku pracuje się w sztabie?
Witam. Jestem wolontariuszem regionu Dobczyce Agnieszka Płatek. No, w tym roku jest utrudniona praca no, ze względu na jakąś sytuację, jaką jest w Polsce, no, przez pandemię, ale staramy się pomagać na tyle, ile damy rady. No, wiadomo, są obostrzenia, no, nie wszyscy, do wszystkich damy rady dojechać, no bo ktoś może być chory, ale staramy się na tyle, ile możemy, żeby pomóc tym rodzinom, żeby uszczęśliwić ich na święta. No, dużo pomagamy, staramy się bardzo.
Jak wpływa cała sytuacja pandemiczna na samą obsługę i dostawę paczek? Wiem, że związane są z tym dodatkowe obostrzenia.
No, jest trudno, bo no, nie każdy będzie chciał pomóc, no bo każdy się może bać, ale dużo osób chce pomagać i dużo osób chce pomóc tym rodzinom, żeby też im umilić te święta. I, no i każdy chce tą pomoc. No, nie boją się, tylko pomagają.
Magazyn pełny paczek. Cały dzień, cały weekend chyba ciężkiej, wytężonej, ale przyjemnej pracy.
Tak, bardzo przyjemna praca, bardzo mili ludzie, darczyńcy bardzo mili, wszyscy są bardzo mili, wszyscy pomagają. Gdyby nie ta paczka, to też nie wiadomo, co by było.
Myślę, że satysfakcja jest dużo większa nawet w czasie pandemii, kiedy możemy komuś pomóc i w imieniu wszystkich obdarowanych serdecznie dziękuję za waszą ciężką i chyba nie najprzyjemniejszą pracę w tym roku.
No, wszyscy się starają, pomagają. No, jest jak jest, ale wszyscy pomagają i no i też dziękujemy <laughs> bardzo.
Z nami debiutant w pomaganiu Szlachetnej Paczce w Dobczycach. Jak pracuje się pierwszy rok i od razu tak ciężki rok przy organizacji Szlachetnej Paczki?
Dzień dobry, ja nazywam się Kamila Żaba. No myślę, że tak w sumie jako pierwszy raz w Szlachetnej Paczce, gdzie jeszcze jest pandemia, wiadomo, to było naprawdę sporo wyzwanie. E, bo się naprawdę dużo rzeczy też zmieniło, wiadomo, inaczej ta Szlachetna Paczka przebiega niż w tamtym roku, ale myślę, że daliśmy wszyscy radę.
Dlaczego zdecydowałaś się przystąpić do Szlachetnej Paczki? Co skłoniło cię do takiej decyzji właśnie w tym roku?
Ja ogólnie jestem też strażakiem, ochotnikiem, e, więc, że tak powiem, mamy pomaganie we krwi ludziom. Ja już w tamtym roku chciałam w sumie wstąpić do Szlachetnej Paczki, ale niestety po prostu tam, no nie wyszło po prostu i w tym roku już wyszło. <laughs>
Bardzo się cieszę i z tej okazji, jeżeli mam przed sobą strażaka, życzymy wszystkim strażakom dobrych, spokojnych świąt i chyba normalnego przyszłego roku.
Dokładnie, niech wszystko już wróci do normalności.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Życzymy wszystkim zdrowych i wesołych świąt.